Dalszy nastąpi. Odholowywać e, moje auto. Nie wiem czemu. Co ja im takiego zrobiłem? No trudno, dobra. Tutaj e, kupiłem broń, shotgun też jest za płatności. Przebierzmy sobie buciki. No i zobaczmy, co tu. Nie, nie. Ja z tym idę na komisariat. Ja się tu schowam, bo boję się, że ktoś teraz tu przyjdzie. Nie, jestem, idę na komisariat. Od razu lepiej. Co tu jest? Nie. Ja znajdę normalniejszy dom i tam będę sobie spał, mieszkał i w ogóle, ogólnie robił inne rzeczy, na przykład zakupy, montowanie lodówek i innych takich. Nie no, ja nie będę tutaj. Ja, ja stąd jadę. Nie, blokuję auto. Kurde! Otwarty jest jubileusz. Nie, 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 nie. Gdzie by tutaj raz zamieszkać? Tu ja nie mam pojęcia gdzie. Tutaj jest gun shop, gdzie można coś kupić. Rakietnice, no chyba oszaleli. Serio? Jadę na zakupy takie do bank. Czemu bank? A, bo koło banku. Wow, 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 wow. Hamuj. Teraz e, czekaj tylko na holownik. Aż zabiorą mi całe prawo jazdy. Całe prawo jazdy i nie tylko, całe autko. Super. Totalnie. Dobra, ale muszę zacząć ten pracę, a więc hmm, pistolet mam. To jest jak na Alasce, a więc nie potrzeba, tylko trzeba pokazać paragon i już. Serio? Oni wyrzucają tak? Nie wiem, czy chcę z takimi świrami grać na jailbreaku. Tak sobie mieszkaj bardziej. Jadę na komisariat.
Super. Mhm. Straciłem. Straciłem. Super. Odszkodowanie mi teraz tu dawaj. Rozumiesz? Przyładujmy broń. Ech. Dobra, dobiegnijmy na komisariat. I może wtedy... Niech tam siedzi, bo mnie auto niech się odholowuje. Nie wiem, kiedy holownik przyjedzie, ale na pewno już za niedługo. Zgadnijcie, kim teraz jestem. Jestem E T on. Muszę jeszcze tylko się przebrać. Aha. Jestem agentem F B I. Mhm. Mam dostęp do wszystkiego, nawet pałkę mam. Yy, rach, ciach. Dobra. Pałkę bierzemy, pójdziemy jeszcze do gun shopu, bo tam musimy... A nie, skoro mamy dostęp do wszystkiego, co jest legalne, to możemy wziąć helikopter. Oczywiście, policjant się nigdy... Czemu ta policjantka... Dobra, nie rozumiem. Polecimy tutaj, ale... Dobra, tutaj sobie zaparkujemy, aby tylko nie zahaczyć, nie zahaczyć. Tak, nie zahaczyłem. Nie wiem, czemu mam tutaj dwie oznaki, ale nie wnikam. Mam pistolet, kajdanki, paralizator i oczywiście pałkę. Hmm. Co by tu wybrać? No weźmiemy tylko te dwa dodatkowe. Dobra. Jesteśmy całkowicie wyposażeni. Helikopter czeka. No i jesteśmy kwita, dobra. Dobra, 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 dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, lecimy, ale... Wow. Pokazuje mi, ile kryminalistów mamy znaleźć na, na liczniku. Dobra. Jest poszukiwano sto dwa... Nie. sto tysięcy dwa dziewięćdziesiąt pięć. To może tutaj będzie. Mamy już nawet dwóch do poszukiwanych, którzy już uciekają. Ale my im zablokujemy drogi.
Cześć, chłopaki. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzam, bo nie chciałbym nadwrażliwić waszą... To jesteście aresztowani przez ucieczkę. Takim agentem to ja mogę być. Ale gorzej, gdy będę musiał iść do banku. Mhm. Do banku to dwa razy ciężej, bo F B I ma... Jest takim trochę antyterrorystą, trochę agentem, a nawet trochę policjantem. Jakby się nie mylić. To wszystko jest takie trochę dziwne i, nie, i takie pomieszane. Dobra, ale teraz jesteśmy na służbie, a więc zaparkujmy. Serio. Wow. Próba ucieczki. O kurde. Będzie ciężko. Skampimy się tu. Cześć, gościu. Mam nadzieję, że ci się podoba, że jesteś takim kryminalistą, bo za niedługo zostaniesz aresztowany. Cześć. Cześć. Próba ucieczki nieudana. I strzał w stopę. Bardzo mi przykro, ale gdy ja jestem na służbie, nikt mi się nie przy-, nie umknie. Dosłownie. Ech, dobra. Pora patrolować całą okolicę więzienia. Bank. O kurde. O kurde. Lecimy do miasta. Mamy wezwanie o banku, że ktoś właśnie go rabuje. Nie wiem, czy to przeżyjemy, czy nie. Jeżeli zginiemy, to po prostu koniec życia. Policjanci są. Kolejni kryminaliści. O kurczę.
Tak, weszliśmy tylko do banku, wszyscy aresztowani. Wszyscy. Dobra, lecimy. Wszyscy cięcy są aresztowani. Nareszcie paczuszkę nam tu zostawili z pieniędzmi. No co za hojność. Dostałem teraz wezwanie, że mamy zebrać tą paczuszkę. No dziękuję szefie. Nie trzeba by było, ale trzy tysiące na dolarki. trzy tysiące, no coś potrzebniejszego się nie da. No po prostu się nie da. Po prostu jestem szczęśliwy i może po prostu zaczekajmy. Wracajmy na służbę, zanim... Kurczę, kurczę, kurczę. Aha, ha. Ziomeczku, nie jest tak łatwo, wiesz. Łapmy go, łapmy go, łapmy. Ziomeczku, wiesz, że to nie jest takie łatwe uciekanie. I nie jest takie proste uciec przed prawem. Myślę, że taki helikopter nie jest mocno skrętny. To ci się chyba grubo mylisz. A może ci się myli od razu? Dobra, mam go na wskaźniku. A nawet ich. Kurde, bierzemy tego tutaj. Co pod wodą zaraz utonie. Ja o tym wiem doskonale. Bo kiedyś prawie utopiłem samochód. I utopiłem właśnie siebie prawie. Przepraszam ciebie, ale jesteś aresztowany przez ucieczkę przed prawem. Dobra. Lecimy po drugiego. A nawet dwóch! O kurde, tutaj to ostro zagrali z petardami. No, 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 no. Coś wam się chyba za pijano dało. Zbyt pijano jak na ludzi. Kurde, mają zbyt szybki pojazd. I właśnie rozwalają go sobie na fulla. Co każdym uderzeniem rozwalają po trzysta silników. Nie dosyć... Yy, to, to są ci, co próbują uciekać. Przede mną nie ma ucieczki, koledzy.
Mhm. Koledzy, ze mną się tak nie bawcie, bo F B I ma trochę ciężej, ale łatwiej. Mogę tak powiedzieć. Dołączył do nas nie jakiś e, Ricky. Ricky Grantos. Tak, tak, takie życie, człowieku. Nie ulepszysz go. Chcesz się strzelać, gościu? To ja ci mogę zaprezentować dużą dawkę. Dobra. Jak chcesz się strzelać, to chodź. You get X cztery. Dawaj, szybko. Co ma ataku? Dostanę ataku. Mamy spadochronę, a więc możemy spokojnie. Gościu, ze mną się nie igra z ogniem, bo ja jestem ogniem, którym zwalcza drugim ogniem. Musiałem go niestety postrzelić parę razy, ale życie to też gra w życie. Życie też gra. A gościu chyba poszedł na nogach gdzieś. Dobra, ja nie wiem, ale mamy dwadzieścia pięć poszukiwanych, dziewięćset siedemdziesiąt jeden, sto trzydzieści pięć. Kurczę, uciekają nam! A ja wypadłem z helikoptera. I te spadochronem uszkadzają go. Chcecie wszyscy mi uciec? Mhm. Wysyłam posiłki, potrzebne dwieście pięćdziesiąt S do N N O L.
Dobra, blokujemy was, gości. Dzięki, gościu. Ty zostajesz spolaryzowany i aresztowany. Dziękuję. Bardzo miło mi się współpracuje z takimi więźniami, którzy mnie codziennie szukają. Tam jacyś nawet też na górze. Nie wiem, czy to kryminaliści. Tak, kryminaliści mam. U was bardzo mały dług. A natomiast taki, że zostajecie aresztowani od razu. Przepraszam was, takie prawo ludzkie. Ja nic nie poradzę. Choćbym coś chciał, nie poradzę. A może po prostu będę stał na straży tutaj, żeby nikt mi nie umknął. A jak będzie chciał zadzierać, to tylko pyk, pyk, pyk. No dobra, zaczekajmy. Jeżeli wam się podobało, mam nadzieję, że tak, to zostawicie lajka w górę, subskrypcję, no i, no i że wam się spodoba. Bo jeżeli nie, uj, to będzie grubo, widzicie. Zagracie w Robloxa, nigdy nie wyjdziecie. A ty to gdzie, ziomusiu? Dobra. Mam nadzieję, że wam to się podobało. Wy ty fy! Co tu robi auto? Gościu, zapomniałeś, że ja nigdy nie odpuszczam. Serio, zostawiłem tam helikopter? Będę łagodny i... Karta ok. Wypuścił. Weź ode mnie. Dzięki, gościu! Karta. Ten polaryzator jest popsuty. Dosłownie.
Przepraszam, ale niestety takie prawo rodzicielskie. Widzicie, jak ja się nimi zajmuję? Pyk, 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 pyk. Dobra, żegnam was, dzięki za oglądanie i pa.